Hej, witajcie w kolejnym odcinku Minecraft Crafting Ideas Daily. Lecimy z kolejnymi waszymi przedmiotami. Zobaczmy, co tam zgotowaliście. Szymo 000. Pióro Feniksa. Przedmiot odradza nam wszystkie serduszka w sytuacji, kiedy walczymy i zostaje nam ostatnie życie. Tak, takie przedmioty pojawiają się dość często, jednak teksturka mnie tutaj zaciekawiła. Jest ona bardzo sympatyczna i myślę, że taki przedmiot również byłby przydatny w naszym Minecraftowym świecie. Przenośny portal użytkownik slash. Opisz swój przedmiot. <laughs> Umożliwia przeniesienie się do Netheru bez konieczności budowania portalu. Blok portalu trzeba wydobyć kilofem mogącym wydobywać tego typu bloki. Fajny pomysł, bardzo mi się podoba, jednak w pierwszych odcinkach były właśnie kilofy, które mogą wykopywać takie rzeczy. Płetwy użytkownika Sherlock Holmes. W wodzie pływamy dwa razy szybciej, natomiast po lądzie poruszamy się dwa razy wolniej. Kolor płetwy zależny jest od barwnika. Wow, Sherlock, niesamowite, naprawdę mi się podoba ten pomysł. Jest to chyba jeden z najlepszych pomysłów na MCI kiedykolwiek. Gratuluję. Kwiat dusz, Angel from Hell. Kwiat ten rośnie na bagnach, pojawia się jednak bardzo sporadycznie. Po zjedzeniu kwiatka jesteśmy przenoszeni do świata kresu. Ten pomysł również mi się bardzo podoba. Wyobraźcie sobie kolejny przedmiot, który jest bardzo rzadki do zdobycia i na przykład znajdujemy go i jest pewna radocha, tak? Maska noktowizoryczna. Klimek. Dzięki masce moby oraz gracze w nocy są podświetlani. Ha! Świetne, naprawdę dzisiejsze pomysły powalają mnie na kolana. Teksturka bardzo fajna, również bardzo przydatna rzecz w Minecrafcie. Pistolet na flary spinercolo.pl. Wystrzeliwuje flarę w powietrze, w nocy przyciąga w miejsce wybuchu wszystkie moby, widoczne gracze z odległości 250 kratek, nawet kiedy biomy nie są widoczne. Super, naprawdę wow. Brak mi słów. Dedryczny topór, Hyperose. Co jeden poziom gracza, topór ignoruje 5% pancerza przeciwnika. Topór jest w stanie odbić strzałę niczym pocisk Gasta. Tak, dokładnie, czyli ktoś tutaj zainspirowany serią The Elder Scrolls, ale bardzo fajna teksturka. Kolejny przedmiot, siodło mobów Adrian 155. Gdy naciśniesz prawym przyciskiem na moba, nawet negatywnego typu zombie, możesz go ujeżdżać. Przydatne na Endermany. No ciekawe, że ten by się teleportował, gdybyśmy założyli na niego takie siodło. Tego nie wiem. Dobra, i kolejny przedmiot. Jojo użytkownika Kinder Ninja służy do rozrywki. Tak się zastanawiałem, szczerze mówiąc, jak to może służyć do rozrywki, czy to byłaby jakaś mini gra, czy działaby jak mapa jakoś, czy jest jakaś, wiecie, ingerencja w ten przedmiot, sam nie wiem. Dobra, w takim razie dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, jednak chciałbym wspomnieć jeszcze o jednej rzeczy. Dziękuję wam również za wszelkie komentarze typu to jest ściągnięte z Terrarii, ten przedmiot już jest plagiatem i tak dalej, i tak dalej. To bardzo mi pomaga, oczywiście wstawiam adnotację w filmie, że ten i ten użytkownik ściągnął ten przedmiot stąd i stąd, na przykład z jakiejś modyfikacji. Naprawdę tego nie praktykujcie, ponieważ już zablokowałem 3 osoby, które podsyłały mi plagiaty, a dla mnie jest to naprawdę bardzo trudno sprawdzić, czy to jest plagiat, czy nie, ponieważ każdy przedmiot musiałbym tak naprawdę wsadzać do Google Grafika, żeby mi pokazał podobne grafiki. No to jest niestety Całkiem trudne. I dla przykładu kilka użytkowników zostało już zablokowanych, nie mogą brać udziału w konkursie, więc naprawdę tego nie praktykujcie, ponieważ to jest bez sensu. Prawda wyjdzie na jaw, a widzowie właśnie wy mi w tym pomagacie, więc dziękuję wam bardzo za to. Dziękuję, że jesteście też tutaj uczciwi. Dobra, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku już jutro. Cześć!